Długo pani tutaj już mieszka?
No czemu?
Jak długo, proszę powiedzieć?
40 lat.
A co było w tym budynku, który tam nieopodal widać?
Kopalnia. Kopalnia Bolko, szyb Bolko. Po naszemu Śląsku to się nazywa Galman, nie?
A teraz co tam jest?
No nie wiem, słyszałam, że tam ludzie mieszkają, ale nie wiem. No jak nie ma, jak są drogie mieszkania.
<laughs> To chyba nie ma w ogóle dwóch zdań, że to jest bardzo zły pomysł. I w jakiś sposób, o dzień dobry, możemy tu panią woźną poprosić. Może pani tu do nas przyjść? O, pani tu mieszka, jest naszą woźną. Dzień dobry. Czy pani coś wie, czy tam ktoś mieszka w tamtych pomieszczeniach? Tak.
Tak, tam mieszka jeden pan, ja nie wiem, on tam ma jakiś warsztat albo zakład jakiś, coś tam.
Tak? I on legalnie mieszka?
Legalnie, on to kupił sobie.
Aha.
Tam jakiś malarz czy projektant, tam coś tam jest.
Aha, coś w sensie.
To jest mój dom. To jest mój dom i to, że jest troszeczkę inny niż wszystkie, to niczego tak naprawdę nie zmienia. My traktujemy go naprawdę jako dom. Czasami mówię, że kupiłem kawałek kopalni, ale to tylko dlatego, że ktoś już mnie o to zapyta. Jak mówię, że jadę do domu, to nie mówię, że jadę na kopalnię, tylko mówię, że jadę do domu.
A z którego okna widać kopalniany szyb?
Z wszystkich. No tu przejdziemy. Na wprost mamy jeden szyb, kopalnię Orzeł Biały. Z łazienki widać najbliższy szyb. Szyb Bolko. Tu widać, koła się ruszają, górnicy zjeżdżają na dół. No i tak tu się życie toczy na co dzień. Mówię, ten widok z okna jest... Widzę dokładnie to samo, co widziałem z mojego bloku. Okej, są to inne fragmenty miasta Bytomia, ale dalej mówię w tym samym klimacie. To nie jest sposób na mieszkanie dla każdego. To jest pewnego rodzaju filozofia, której trzeba się podporządkować. My tu żyjemy po prostu normalnie. Jakaś wyraźna różnica polega na tym, że mój syn trochę inaczej rysuje dom na kartce w przedszkolu, niż rysują to jego koleżanki i koledzy. No, rysuje dom, który nie ma dachu skośnego, który nie ma do końca takiego komina jak wszyscy, który nie ma takich firanek w oknach zawiniętych po bokach z falbanami.
Kuba, opowiesz mi coś o tym domu? To było takie zlecenie w przedszkolu, tak?
No, ale no powiedz!
No i jak on wygląda, ten twój dom, co?
Że ma 6 takich belek, które unosi ten całą górę.
Kubusiu, nie ruszaj tego, synku, nie ruszaj, bo to wypali. Nie ruszę, powiedziałem ci. Połóż tam, gdzie było to. Wsadź to na miejsce. Czasami jest to taki obraz dosyć surrealistyczny, kiedy ci pierwsi sąsiedzi, tacy najbliżsi, to jest zespół jednej czy dwóch brygad, które się tutaj wymieniają, z którymi sobie mówimy dzień dobry, do widzenia, to oni nas mijają, kiedy leżymy w ogródku w upalny dzień. To są górnicy, którzy tutaj pracują, idą z lampkami na czole i to jest jakieś tam zderzenie, jakaś może mała abstrakcja. Znalazłem po prostu inne, ciekawsze miejsce niż te, które się znajdują, nie wiem, na Soho w Nowym Jorku, czy w Pas-de-Calais, czy w okolicach Londynu. Tej wyobraźni może dużo nie trzeba, może czasami trzeba trochę więcej odwagi.